Są miejsca, w których po prostu chce się być. Takie miejsca były, są i będą. Gwałtowne burze, bezlitosne powodzie, ekstremalne temperatury, niszczycielskie susze. Te zjawiska mają swoje przyczyny. Są nimi zmiany klimatu, na które mamy wpływ. Nie wierzysz? Chodzi o emisję gazów cieplarnianych. Przeciętny Polak emituje 9 ton dwutlenku węgla rocznie. Nasze codzienne wybory związane z transportem, ogrzewaniem, marnotrawstwem energii czy konsumpcjonizmem. Do tego masowa wycinka drzew i nasze wybory żywieniowe. To wszystko prowadzi do globalnej emisji gazów cieplarnianych i zbliża świat do klimatycznej katastrofy. Co chcesz zostawić swoim wnukom? To czy to? Zmień nawyki, ocal losy naszej planety.